Dzień dobry. Ostatnio kupowaliśmy dynię i dzisiaj tą dynię w końcu zrobię. Mam zamiar zrobić zupę krem, więc będę nagrywać
Look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you.
z tej zupy. Najpierw obieram sobie dynię z pestek, bo mama chciała pestki, żeby na przyszły rok posadzić dynię. Wyciągam pestki, tą połówkę dyni zostawiam, bo prawdopodobnie będę robić z tego ciasto dyniowe. Tutaj już mam w garku sobie przygotowane trochę dyni pokrojonej. I zacznę, w sensie skończę robić tą dynię i widzimy się. Pokroję dynię i marchew, już piekę. Przygotowałam też ziemniaczki, mięsko, bo będę mięsko wyciągać dla Marcina. Marcin chyba nie będzie jadł zupy, ale nie wiem jeszcze. Mam przygotowane z cebulką, z wszystkim innym, co tam potrzebowałam. I w piekarniku się piecze dynia. Później będę wkładać do garka, gotować i później Wam pokażę, jak to tam wszystko wyszło. Tak właśnie wyszła zupa. Teraz ją będę blendować. <laughs> Jestem ciekawa, jaki kolor będzie miała, jak będzie smakować. Uj, wezmę sobie tutaj. Pachnie. <laughs> Ojej. Teraz. No jest gotowa, piękny kolor ma, więc lecimy smakować. Jestem ciekawa, jak Martyna na to. Teraz sobie porobię zdjęcia. To przepis dam w opisie. Jak chcecie, to powodzenia w gotowaniu i smacznego.
Jest dobra dynia.
Jest dobra dynia?
Tylko ciepła, nie? Ale na gardełko akurat. Czyli polecasz?